Halo, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku ze Scrap Mechanic. Tak, przepraszam za jakość poprzedniego odcinka i za to, że od tygodnia praktycznie, znaczy nie wiem czy od tygodnia, ale już od dłuższego, dłuższego czasu nie było odcinka. Ale już wchodzimy do gry i coś zbudujemy dzisiaj. Pewnie to będzie maszyna latająca, jak już powiedziałem w poprzednim odcinku. Jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam. Co tam zbudowaliśmy? Zbudowaliśmy tam samochód, który zaraz wam pokażę. O, tutaj proszę. Nawet drzwi działają. Tak, ale to dzisiaj nie będziemy się nim zajmować w ogóle. Dzisiaj będziemy budować machinę latającą, a w następnym odcinku zobaczymy to, co wy byście chcieli zobaczyć. Czyli to znaczy, jeżeli to co napiszecie w komentarzach, ja postaram się to zbudować. A jak nie napiszecie, to ja będę musiał coś wymyśleć. A ja mam nadzieję, że coś napiszecie. Dobra, będziemy potrzebowali... Te, to będę chciał, z, z tym będę chciał zrobić. Okej. Tak. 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 I tak, dobra. I to już mamy na siedzisko, które już sobie bierzemy. Czyli to. Na razie zamiast kubokucha nie będziemy nawet używać do tego pojazdu. Oczywiście nie gwarantuję też, że będzie jeździł dobrze, bo latający pojazd w tej grze jest bardzo trudno zrobić. Widziałem może dwa sprawnie latające, latające pojazdy. No dobra. Także ciężkie zadanie przede mną. Możliwe, że to będzie na dwa odcinki rozłożone. To zobaczymy. Tak, ja znowu zapomniałem stopera włączyć, więc... Czekajcie chwilę. Yy, Przy okazji Europa Universalis cztery będzie dalej nagrywana, tylko że na razie odcinki, no muszę pomyśleć, co tam zrobić, a więcej informacji dowiecie się już w następnym odcinku z tej gry, który będzie, nie wiem, może w weekend, jak, jak się uda, to będzie. No dobra, nagrywanie już włączyłem. Dobra. To tak, na początek sobie zrobimy drzwi może jakieś. Ale tym razem no to trochę nietypowe drzwi. Takie inne niż wcześniej jak robiliśmy. Znaczy w sumie tylko raz robiliśmy drzwi. O. I teraz pytanie, na jaką wysokość my jesteśmy? Dobra, za niskie jeszcze. Kurde. Okej. I pytanie. Czy my normalnie możemy? Możemy. Czyli tak. Czyli jeszcze o jeden wyżej weźmiemy. Kurde. O, dobra. O. I teraz postawimy to tutaj. I... I gotowe.
O. Proszę bardzo. Już mamy gotowe praktycznie, jeszcze tylko tutaj. O. I proszę bardzo, mamy drzwi. Takie trochę duże, ale no niech będą już takie. Ale to jak je potem ogarniemy system, to już potem będziemy się bawić. Na razie chcę go zbudować ogółem podstawę. Dobra. O, jeden, nie to co chciałem. No trudno. Eee... Tak mam? Nie wiem. Zobaczymy. Tak. W ogóle jeszcze szykuję dla was niespodziankę pewną, ale to nie tym razem. Kiedy indziej się dowiecie. Jaką niespodziankę dla was. Bo mam dla was pewną serię, której na polskim YouTubie widziałem może jeden odcinek, ty, a z popularnych tych youtuberów znanych to chyba w ogóle. Dobra. Yy, tak, tutaj potrzebuję... Nie, silnika chyba nie potrzebujemy do tego pojazdu, tak wam powiem. Ale potrzebujemy za to innego siedzenia dla, dla pasażera. Albo mam pomysł. Damy wychodek. Tak, to nie takie posiedzenie kiblowe, bo w sumie tak to pasuje. Okej. Jeszcze te elementy do kibla, czyli to. Okej. O, no od razu ładnie, jak widzicie. Mhm. Mhm, dobra. O. Dobra. Okej. I teraz tutaj to. I teraz to. Ta, znowu, znowu za mało rzeczy. Znowu za, ma-, za szybko to robię. Ale dobra. I teraz właśnie zrobimy te panele. Potrzebuję tego kontrolera. Hmm, może najpierw jednak tam wejdę. Tak, myślę, że w kiblu to zamontujemy po prostu nad kiblem. Yy, tak. Myk, myk i myk. Dobra. Okej. I... Dobra.
Którą stronę? Niebieską. Dobra, tym razem nie popełnię tego błędu. O, i zobaczycie. O, działa teraz. Jak widzicie, teraz działa. Nie popełniłem tego błędu co wcześniej. Dobra. Aha. O, i to już mamy. Teraz drzwi. Yy, dobra, tu mamy przycisk. Dobra. Okej. Yy, to będzie w czerwoną. Też o dziewięćdziesiąt. Czyli to będzie w niebieską. Zobaczmy. Czy mam rację? Tak, tutaj mam rację, a z tej strony też mam rację, czyli mam już pojazd tak naprawdę. Teraz tylko zrobić, żeby to coś poleciało. Jak to poleci, to będę w szoku ostrym. E, dobra, najpierw to obudujmy jakoś jeszcze. E, tak, to się już chyba nie przyda. A to mamy. O, wow, idealnie. Kurde, weź ty dopasuj to. O, dobra. A światła będą tutaj. O. Proszę bardzo, jak ładnie. Dawać. I to się otwiera. Okej. Teraz z tej strony. O, dobra. Jeszcze tutaj. O, dobra.
Już nie, dobra, to już nie będę dawał. Bo, bo to jeszcze nie poleci z obciążenia. Dobra. No to teraz zajmijmy się tym lataniem. Do tego będzie nam potrzebny silnik. To na pewno. I zobaczmy. O, dobra. Mhm. Mhm, dobra. Dwa pod przyciskiem, czyli tutaj. Dobra, najpierw, na razie zobaczymy coś takiego, czy poleci. Dobra. Aha, dobra, zapomniałem, że tutaj tak dałem. Pozbądźmy się tego. Dobra, zobaczmy, czy to ma rację bytu. Okej. Ci nawet wyjść z tego nie można. Dobra. Na, na tym popracujemy później. Najpierw ustawmy moc silnika wyższą. Jeżeli to nawet nie chce się oderwać, to będzie trzeba więcej tego dać w takim razie pewnie. Najpierw staramy się, żeby to w ogóle odleciało z ziemi. Ale myślę, że zdążymy, bo dziesięć minut odcinka to nie będę wam wrzuc-, wrzucał, bo już praktycznie nie wiem, czy skończyliśmy, czy nie, zobaczymy zaraz.
Ej, to leci! Ludzie, to leci! I to prawie dobrze! Wiecie, co to znaczy? Udało się nam! Praktycznie nam się udało! Ej! Ej! Prawie niesamowite. Sądziłem, że nam się nie uda. Tak łatwo. No dobra. Skoro nam się udało, teraz trzeba naprawić jakoś. Eee, Czyli jakby to to naprawić? Nie wiem. Jak się otwierają drzwi? Tak się otwierają. I oto jest pytanie, gdzie by tu zamontować? Mam, dobra. Już wiem. Tutaj. O. Tak, potem będziemy się z tym bardziej bawić. Aha. Czyli ma za małą tutaj moc. Dobra. Hmm. Dobra. Czy teraz to poleci? Tak normalnie już. Kurde. Jak nie z jednej, to z drugiej strony. To jest wkurzające. Tak się nie bawimy. Zaraz, w którą stronę teraz leciało? Hmm, zaraz zobaczę, bo nie pamiętam. Eee, teraz za bardzo do przodu. Tył spróbujmy obciążyć w takim razie. Dobra. Tył jakby tu obciążyć. Eee, czy też ciężkie?
To jest ciężkie. Tak, ja chcę to obciążyć, więc damy tutaj po takim o. Zobaczmy, czy to będzie lepiej działało. Nie, dalej źle. No, gdyby tutaj dać jeszcze pasek. O. Zobaczymy. No już prawie, jak widzieliście. Tylko coś go znosi w jedną stronę. Zauważyłem. Nie wiem, czy wy też. Ale ja zauważyłem, że go znosi w jedną stronę. Minimalnie. Eee, nie, może tutaj damy. O. Cztery. Teraz. No minimalnie na bok go znosi. Czyli trzeba bardziej ten dociążyć. Ło! O! Dobra. Czyli minimalnie trzeba tamtą tą stronę dociążyć w przeciwieństwie do tamtej. A jak damy tutaj jeszcze, a tu damy na przykład tak. Tak. Zobaczmy, jak to działa. Gdyby jeszcze szło, szło z tym sterować. Znaczy, sterowanie się zajmiemy w następnym odcinku. W tym odcinku chcę to, żeby to dobrze latało jakoś. Tutaj? Dobra. Czyli teraz go znosi za bardzo. Z kolei. Hmm. Mam pomysł. Co było, gdybyśmy tak chcieli wylecieć? Byśmy polecieli do tyłu? Tak. Nie, zdecydowanie. Trzeba dać silniki tylnie jakieś. To już się tym zajmujemy. To się otwiera tak. Dobra.
O. Zwiększymy jeszcze tylko moc. Czy to poleci? Tak prawidłowo. Nie ten przycisk. Te problemy. Wejdźmy. Ło! Nie, to nie działa. Dobrze, ale dlaczego to nie działa? Gdzie za bardzo znosi? Dobra. Czyli za bardzo znosi do tyłu, czyli by trzeba było jeszcze tutaj coś dać. Hmm. Może tutaj. No dobra, ale w tym szaleństwie jest metoda. Hmm, domontujemy jeszcze sobie silnik tutaj. Dobra. Mhm. Prawie dobrze.
Mhm. Mm. Chwila, jak to leciało? Może pamiętam, zapomniałem. Tak, problemy z pamięcią już. Yy. Do przodu. Czyli jeszcze minimalnie do przodu to trzeba dać. Okej. Czyli pozbywamy się tego silnika. Stawiamy bardziej tutaj. Mhm. Dobra. To lata. Jaką on ma minę? Ty. O! Okej. No, tyle by było z tego. A zatem tak się prezentuje nasz wstępny projekt do Scrap Mechanic, jeżeli chodzi o latanie. W kolejnym odcinku albo go poprawimy, albo nie wiem, może coś innego zrobimy. Może budujemy motocykl, spróbujemy, nie wiem, nigdy mi to nie, wych- nie wychodziło. No dobra. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jak tego nie zrobiłeś. I trzymaj się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tak, mówię to do ciebie. Pamiętaj, nie mówię to do tamtego gościa, czy do innego. Ja, pamiętaj, ja to mówię do ciebie. Do ciebie, do nikogo innego. Więc pamiętaj, by zasubskrybować, zostawić lajka i komentarz, bo nikt inny tak nie robi. Także na razie, cześć, hej.